Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Ale Łatwe Asy, czyli AŁA. Dzisiejszy bohater to chomikownik na Skorpionie G w plutonie z Kamilem 115 na Bulldogu. Skorpion G, czyli pojazd premium tieru 8, rzucony na najgorsze losowanie w tej chwili, czyli 3 dziesiąte tiery, 5 tierów dziewiątych plus 7 tierów ósmych. No i zobaczymy, jak wygląda zrobienie łatwego asa na tym pojeździe. Ja pamiętam, dość się namęczyłem, żeby na nim wbić. Miałem też taką bitwę, gdzie przy odrobinie większej ilości szczęścia miałbym szansę naprawdę bardzo ładny wyciąg i medal pula. Tam wpadł no ładny as, ale było szkoda, ponieważ na porażce niestety, chociaż bitwa bardzo ładna. No a tutaj chomikownik podesłał replay, twierdząc, że, czyli w którym napisał, że damage'u zrobił tak w sumie jak na ten pojazd okej, ale sypnęło bardzo dużo expa, a w normalnych sytuacjach za taką bitwę, którą on zrobił, dostaje się najwyżej drugą klasę. A tutaj sypnęło asem, pewnie dlatego, że jednak jakby ofiarą jego działa będą również tiery dziesiąte, co wiadomo jest premiowane większą ilością expa. Na razie czekamy, kampimy, jak to Skorpionem. Zauważyłem, że chomikownik wozi z takich widocznych modułów lornetkę. Ja z tego co pamiętam wożę chyba siatkę i lornetkę. Widać, że to jest lorneta, czyli pewnie jakiś drugi moduł poprawiający na przykład skupianie może jest zamontowany. No i mamy pierwsze RU, które wyjeżdża po prawej stronie, na razie się zatrzymało. Podjeżdża chomikownik sobie bliżej jego okolic, a RU okazuje się robi bardzo dziwną rzecz, ponieważ wyjeżdża totalnie jolo do przodu, chcąc chyba oddać jedną pestkę w tego T34. Dostaje bardzo szybki oklep i bardzo ładny strzał za 504. Ja a propos Skorpiona mam takie zdanie, że po prostu nie bardzo go lubię, bo to działo zbyt mocno mnie troluje. Zdarzało mi się widzieć już sytuacje, w których gracz po prostu wyjeżdża i totalnie bez celowania, w pełnym galopie trafia w czołg. Ja na przykład taką sytuację chciałem ostatnio powtórzyć, czyli podjechałem sobie na dość, znaczy na, o tak jak teraz ten T34 był. Podjechałem bardzo blisko, strzeliłem, pestka w ogóle poleciała gdzieś w kosmos. To działo nie jest, mimo że jest to pojazd niemiecki, nie jest jakoś specjalnie taki, na którym można polegać. Teraz bardzo szybki, coś co ja nazywam Coś, co ja nazywam double tap, czyli takie pyk, pyk. Dwa szybkie strzały od Carnarvona i od EV4202. Strzał w policzek wieży tego EV4202 ładnie. Tam Bulldog od pleców klepie tego Carnarvona, więc gościu porobiony. Teraz jeszcze kolejny strzał go trafia. No i my wyjeżdżamy sobie na spokojnie. Próba pocelowania gdzieś jednego z tych czołgów. Odbijamy się od FV. Niestety on jeszcze karnawał po drodze nas trafił, także na razie dwa celne strzały tylko, ale widzimy tam, zdaje się, tył wieży, a teraz już bok wieży E5, skupienie, zobaczcie, jak duży jest celownik. Widzimy, że ten niemiecki pojazd z niemiecką precyzją nie ma wiele wspólnego, działo jest dość siejące. No ja niestety właśnie tego pojazdu nie do końca lubię, bo wiem, że na tym dziale nie bardzo mogę polegać. Jest to 7 piątka, szybki strzał poleciało nad pojazdem, ponieważ nie było do końca skupione i tak to właśnie się przeważnie kończy. 6 do 4, a mamy dopiero 1436 punktów uszkodzeń, czyli raptem 3 strzały. Jeden strzał za 504, a dwa następne już poniżej średnich. Przeciwnicy zdobyli tamtą flankę, my zdobyliśmy prawą flankę, więc trzeba teraz bronić bazy. Patrzy chomikownik, czy nic przypadkiem nie przejeżdża. Przeciwnicy stracili dziewiątki, ósemki, my straciliśmy jedną dziesiątkę, dziewiątki i ósemkę. Bardzo ładny strzał w grilla, szybki, ale znowu bardzo niskie losowanie, 445 tylko. Musimy uważać, ponieważ już w tym momencie jesteśmy na strzał od dziewiątych tierów, nawet od ósmego, od chociażby Defendera, szczególnie też od grilla. Przeciwnicy są na kapie, podjeżdża T54, wyjeżdża bokiem, również do nas, bardzo ładny strzał, ale znowu niskie losowanie 443, a przypomnę, że Skorpion ma alfę taką jak RHM, czyli 490. Podjeżdżamy, na szczęście ktoś dekapuje, zbija T30, omijamy przeciwników po naszej prawej stronie po to, żeby ewentualnie to T30 klepnąć, oby on nie strzelił. Wyjeżdżamy, patrzymy, T30 patrzy gdzie indziej, strzał elegancko w końcu wylosowało normalnie, 474, 2798 punktów uszkodzeń i pierwszy frag na naszym koncie. W tym momencie elegancko przeciwnicy zdają się chyba nie patrzeć w naszym kierunku, podjeżdżamy sobie od pleców i widzimy, że E75 faktycznie tyłem, strzał, ale zamiast E75 <laughs> trafiliśmy E5. Gościu zasłonił, zupełnie przypadkiem zasłonił swojego sojusznika i podjechał pod naszą lufę, co oczywiście zaowocowało ładnym trafieniem. No i niestety właśnie 7 piątka nas trafia za 4-3-2. Na szczęście niskie losowanie, strzał boczek, ładny tym razem losowanie, ładnie się odgryzł chomikownik tej E75 za 544. Ładny strzał, 54 powyżej średnich, 12 do 6. Na naszym koncie dwa trafienia E5.
Znaczy dwa trafienia we piątkę, więc jeden frag również na tierze 10 zrobiony. 12 do 7, bitwa się powoli kończy. 3566 punktów uszkodzeń, szybki strzał, nie trafiamy. Właśnie taką tendencję ma działo Skorpiona. Ja zauważyłem, że to działo strzela tak jakby o tak. Ono nie strzela tak, tylko ta pestka jakby bardzo szybko opada. Jest lew, podcelowanie w górną płytę, odbijamy się, jednak lew ma mocny ten przedni pancerz ostatnio, więc ten strzał raczej nie miał szansy się przebić. Grill kompletnie snapshotem <laughs> przebija lwa, bardzo fajnie to wyglądało. 3,5 tysiąca, czy będzie jeszcze jedno trafienie? Kończy 252 ISA 3, my trafiamy w plecy tego 252U. 4050 punktów uszkodzeń, dwa fragi i przechodzimy do podsumowania. No i tylko wypada jeszcze zrobić szybkie podsumowanie. Widzimy właśnie MK i medal wsparcia. 4050 punktów uszkodzeń dało nam najwyższy wynik pod względem damage'u w naszej drużynie. Po drugiej stronie najwięcej zrobił Grill, naprawdę dobry, dobry wynik, 5568. U nas drugi wynik Batchat, 3 prawie 900. Nasz kolega w Bulldogu jest tutaj 1266 i przy okazji jeszcze tam oznaczenie Fire for Effect, czyli chyba ogień skuteczny, to polskie tłumaczenie jest. 14 oddanych strzałów, 12 trafień, 9 przebić, z dystansu 300 plus jedno trafienie, 4 strzały przyjęte, oczywiście wszystkie z penetracją. Na szczęście udało nam się ten strzał od E7 piątki przyjąć z dość małym damage'em. 8 czołgów uszkodzonych, 2 zniszczone, 2,29 przejechane, zarobek, bo jest to czołg premium, 111, prawie 112 tysięcy. Po odjęciu kosztów amunicji wyszło nam i naprawy przede wszystkim, bo amunicja jest względnie, a nie, przepraszam, amunicja to 15 tysięcy, naprawa 6,5, 87 tysięcy na czysto. 2250 expa z premką, plus bonus z rezerwy, plus bonus za prowadzenie pojazdu premium, plus bonus za prowadzenie pojazdu w Plutonie, 4950. Bardzo ładne, okrągłe liczby, dlatego że exp podstawowy to naprawdę bardzo, bardzo imponujące 1500 punktów uszkodzeń. Wydaje mi się, że gdyby nawet tego ostatniego strzału chomikownik nie oddał, czyli w obiekta 252U, to i tak ten exp byłby naprawdę na tak wysokim poziomie, że wciąż wystarczyłoby na M-kę. No, naprawdę bardzo ciekawa sytuacja, w której wystarczy oddać kilka solidnych strzałów, kilka razy się można było pomylić, a i tak M-ka wpadła, no ale pamiętajmy o tym, jaka to M-ka. 1500 bazowego expa. Także moi drodzy, to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.